Słuchajcie, jeździmy po jednym odcinku, po odcinku Konradowice, odcinek niewiarygodnie szybki, ze śliskim asfaltem, także wymagający bardzo dużej precyzji od kierowcy, tak? Bo na tych szybkich zakrętach, kiedy zaczyna nas wieść, kiedy samochód jedzie delikatnym uślizgiem, naprawdę każdy ruch musi być na tyle precyzyjny, na ile tylko pozwala szerokość drogi, tak więc dużo ciekawej, fajnej pracy. E, oczywiście fajny w ogóle rajd, fajne wydarzenie, bardzo w takiej, takiej atmosferze piknikowej. Ja myślę, że to o to też właśnie chodzi w rajdach samochodowych, żeby to nie był stricte, powiedzmy, taki event nastawiony na presję, tylko coś, co również daje fun i frajdę ludziom. I właśnie ten fun i tą, tą frajdę dzisiaj mogliśmy czuć na odcinkach i na strefie serwisowej. Bardzo fajnie zorganizowana impreza, bardzo mi się podoba i ciekawy pomysł, żeby generalnie w trakcie takiego rajdu również wozić uczestników, wozić gości, wozić osoby, które w celach charytatywnych również licytowały te przejazdy. Tak więc dla mnie niewiarygodny fun, super, że łączymy dwa elementy, czyli przyjemne, to co przyjemne i to co pożyteczne. E, troszkę kilometrów nawiniętych na koła, więcej zabawy, więcej ślizgania się, więcej gdzieś tam ustawiania samochodu bokami, ale o to właśnie chodzi, po to tu jesteśmy, żeby zabawiać kibiców. Czujemy ten doping na trasie, także to bardzo na, dla nas jakby też jest pozytywne. Jakby czuć niewiarygodne te emocje, bo w ogóle jakby przejechanie trasy odcinka rajdowego w takim jakby pełnym trybie, kiedy jest procedura gdzieś tam ta startu, kiedy dojeżdżamy na, do mety, są kibice na trasie i tak dalej, to też potęguje te emocje na pewno, więc to daje super efekt, tak? I e, myślę, że taki co-drive najbardziej pokazuje ten sport od kuchni. Póki drzewa nie spadają na drogę, czuję się bardzo dobrze. Jakby w tym sezonie wykonaliśmy mnóstwo pracy, żeby ten samochód usprawnić, żeby ten samochód naprawdę był szybki, prędki, dobrze działający, precyzyjnie działający i na tą chwilę powiedziałem, że taki jest. Jedzie się nim przyjemnie, działa logicznie, wszystko jest tak jak należy. Eee, tak więc ja się dobrze po prostu bawię.